Siemanko drodzy widzowie, witam Was kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Operator C N C dwa zero. Na samym wstępie powiem Wam tak, stęskniłem się za nagrywaniem na warsztacie. Naprawdę, uwierzcie mi, najlepiej mi się nagrywa, gdy jestem u siebie, gdy tutaj mam wszystko pod kontrolą i czuję się po prostu jak w domu, gdzie mogę Wam przekazywać wiedzę, dzielić się wartościami. To jest dla mnie najlepsze. Fakt faktem, było ostatnio parę odcinków wyjazdowych, byliśmy u Czarka na treningu, byliśmy w Aplanalpie na zajebistej imprezie. Było super, jednak mimo wszystko dla mnie zawsze największym jakby, mm, największą przyjemnością z nagrywania filmów jest to, abyście wy z tego odcinka jak najwięcej mogli wyciągnąć. Więc dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak można na frezarce trzyosiowej przy użyciu czwartej osi wykonywać różne kąty, jak można po prostu wykorzystać tak zwaną kołyskę, która jest widoczna za mną. Pokażę Wam, jak to zrobiłem, jak to jest wykonane, jakie są z tego zalety, no i co możemy przede wszystkim na tym wykonywać. Ale zanim do tego przejdziemy, zapisałem sobie kilka punktów, o którym chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć. No naprawdę ostatnio przeżywamy coś, co nazwałbym i trochę klęską urodzaju, i troszeczkę już wymykaniem się pewnych spraw spod mojej kontroli. Mówię tutaj o, o sobie, jest to moje zdanie, także, yy, także jakby traktujcie to, że to, co ja mówię, to jest, tak jak już się powtórzę, moje tylko yy, zdanie. Dobra, mamy teraz ciężki okres. Patryka yy, nie było w tym tygodniu. Yy, Był na wakacjach z dziewczyną, więc naprawdę działo się tutaj bardzo dużo. Ja teoretycznie, gdy Patryka nie ma, zastępuję go na frezarce, ale w praktyce wychodzi to tak, że tak, tak naprawdę na tej frezarce bywam okazyjnie. Mam mnóstwo, mnóstwo spraw na głowie, mnóstwo telefonów, maili, mnóstwo jeżdżenia, mnóstwo załatwiania i strasznie długo mi ta robota na frezarce yy, idzie. Mało tego, no tak naprawdę już mówiłem, że kilka spraw wymyka się spod kontroli i brakuje nam rąk do pracy. Po prostu jest masakra. Mamy tego tak dużo, że zdarza nam się ostatnio już zawalać terminy. Yy, jedną robotę wysyłamy, no fakt faktem bardzo duża robota, ale wysyłamy to czterdzieści dni prawie po terminie, więc naprawdę grubo. Fakt faktem nie całość, bo klient po prostu no, byłby wkurzony na nas i tak był, ale jakby postaraliśmy się pomóc, stanęliśmy na głowie i dane detale wysyłaliśmy mu w partiach, więc no załagodziliśmy jednak tą sprawę, jednak mimo wszystko ja czuję się zobowiązany do tego, aby te, ten, ten termin dotrzymać. No sytuacja jest jaka jest, roboty jest dużo, rąk do pracy mamy mało, mimo że jest Albert, to i tak Albert to za mało. Potrzebujemy jeszcze jednego na pewno frezera i jednego tokarza. To jest na dzień dzisiejszy i to jest na wczoraj. Także jeżeli ktoś jest chętny do współpracy z nami, zapraszamy do składania C V na k kropka durecki małpa d w j kropka com kropka p l i zapraszamy do współpracy. Naprawdę potrzebujemy rąk do pracy. Zapisałem sobie tylko kilka punktów tutaj, więc pozwólcie kochani, że sobie będę zerkał. No ale tak to już jest, jak powiedziałem. Brakuje nam rąk do pracy. Niestety ja się nie wyrabiam, nie jestem w stanie być w dwóch, <laughs> albo czasami nawet w trzech miejscach naraz. No i tak to dzisiaj wygląda. Dzisiaj jest sobota, bardzo ciężki tydzień miałem, muszę Wam powiedzieć szczerze. Bardzo jestem wkurzony, bo w zeszłą sobotę przyszedłem. W sumie jakbym nie przyszedł, to by było dwa razy lepiej niż, niż się pojawiłem. Chwyciłem jedną robotę, No i co? Spieprzona robota, źle, źle zamocowałem. Drugą robotę założyłem w ten sam dzień, też spierdoliłem. Nie ma co ukrywać, jestem bardzo zły na siebie. No i co? Te tak naprawdę roboty robiłem przez cały tydzień, wiadomo, z przerwami, bo no nie jestem w stanie być od rana do wieczora tylko na maszynie, tylko mam mnóstwo innych spraw do, do pozałatwienia. No i wczoraj zakładam ostatnią kostkę. Jak zmienimy kadr, no to pokażę Wam, o co chodzi. Też spieprzyłem, pomyliłem się, źle, źle włożyłem po prostu kostkę do imadła. No i po prostu wyszedł mi inny kąt na otworach, ale to za chwilę Wam powiem i naprawdę jestem strasznie zmęczony tym, że no mylę się, mylę się, nie myślę, czasami mam dziesięć rzeczy w głowie naraz i po prostu zdarza mi się pomylić, a nie boję się o tym mówić, ponieważ znacie mnie już trochę. Wiecie, że na tym kanale nigdy nie kłamię, zawsze mówię jak jest, zawsze mi na tym bardzo zależało, aby to było wiarygodne to, co mówię. I mimo że w pewien sposób odnoszę jakąś porażkę, to chcę Wam o tym powiedzieć, bo nie jest mi, nie, nie byłoby mi z tym dobrze, jakbym zawsze powiedział, że o kurde, jest zawsze super cukierkowo, wjechało D M G, super, elegancko, no jest zajebiście, nie? No nie, naprawdę czuję się zmęczony, yy, po prostu czasami nie myślę. Nazwijmy to po imieniu, nie myślę czasami, zapominam się yy, i tak to nieraz wychodzi. Także serdecznie z tego miejsca chciałem pozdrowić Grzegorza, który jest naszym klientem i dla którego to jest robota. Grzesiu wysłał nam dwie kostki nowe bez problemu. Super mi się z Grzegorzem współpracuje, wiem, że ogląda większość odcinków. <laughs> Także Grzegorz, serdecznie pozdrawiam. Jeszcze raz przepraszam za obsówkę, ale naprawdę staję tutaj na rękach i na głowach, na głowie, żeby, żeby te detale wypchnąć Ci na czas. Wiem, że już parę dni jest po terminie, ale wybacz mi proszę, yy, wolę powiedzieć jak jest, niż tutaj kolorować jak mój były szef, że nie wiadomo, gruszki na wierzbie obiecywać. To jest jedna sprawa. Także spieprzyłem robotę, bardzo się z tym źle czuję. Dzisiaj wpadłem tak naprawdę, jak, jak Mateusz Gamrot wpadł na tą robotę do, do klatki, tupnąłem nogą, wysprzątam wszystko. Nawet tej maszyny dzisiaj nie ruszam, pokażę Wam za chwilę tylko tą kołyskę i spierdzielam do, do Poznania na imieniny mojej teściowej, także pozdrawiam teściową, yy, no bo się po prostu śpieszę. Co dalej? Yy, chciałbym podziękować przede wszystkim Adamowi Maszynotworowi za to, że wpadł do nas z Maćkiem z, z firmy i kanału Energo L, że mogliśmy zrobić super live'a, bardzo wartościowego live'a, gdzie y, odpowiadaliśmy na pytania, wiele osób y, pytało o różne rzeczy. Adam, no wiadomo jak jest Adam, ma turbowiedzę na temat budowania maszyn y, i bardzo chętnie pomógł moim widzom, jak również jego widzom, bo wiele osób wpadło też yy, przez to, że Adam był u nas. Także super wartość, bardzo fajnie, jeszcze raz Adam dziękuję. Pozdrawiam serdecznie Ciebie, Macieja oraz Twoją y, kobietę, teraz nie wiem, czy to była żona, czy narzeczona, nieważne, Twoją kobietę w każdym bądź razie. Pozdro. Kolejna sprawa, wielozadaniowość. Doszedłem do wniosku, że nie da się jakby trzymać wielu srok za ogon. Czyli nie da się y, y, robić biznesu i pracować na maszynie, mieć nad wszystkim kontrolę, po prostu się nie da. Dlatego dochodzi, do, doszli, doszliśmy, doszliśmy wspólnie do wniosków, że musimy zatrudnić ludzi, a ja muszę się skupić na tym, aby zacząć robić biznes. Biznes przez duże B, a w momencie, y, dla mnie biznes to jest takie słowo, gdzie Nie mam na myśli tego, że jak ktoś otwiera firmę, robi biznes. To nie jest biznes. Biznes jest wtedy, gdy masz już ludzi, gdzie, gdzie tak naprawdę kontrolujesz zadania, wyznacz, wyznaczasz cele, delegujesz zadania i, i to robią już za ciebie ludzie. Nie ty sam, wszystko od A do Z, bo w tym momencie idzie się pogubić tak jak ja się teraz gubię e, i nie mam jakby mm, kontroli nad tym wszystkim, więc y, chcę jak najwięcej zadań delegować, aby skupić się na robieniu biznesu, załatwieniu klientów, roboty i tak dalej, żeby wszystko to poukładać. Teraz y, no jeszcze trochę możemy się już pochwalić, będziemy mieć I S O, y, także no, no fajnie, dla nas duże wyróżnienie, bo brakowało nam tego, szczególnie jeżeli mamy mieć kontakt z Niemcami, bardzo oni to wymagają, naciskają, po prostu są uczuleni na to I S O z nie wiadomo jakich przyczyn, więc kochani Niemcy, będzie I S O. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się złapać robotę z Niemiec, no i z innych krajów zachodnich. Jak mieliśmy te dwie maszyny, to było bez problemu, bo tak naprawdę chłopaki pracowali na maszynach, ja ogarniałem większość rzeczy i, i, to, i to szło bez problemu. Nie było z tym najmniejszego problemu, kłopotów, wszystko mieliśmy pod kontrolą, naprawdę yy, pracowało się super. Teraz już jak są cztery maszyny, to naprawdę nie da się, no, no nie da się tego ogarnąć, yy, potrzebujemy ludzi. Potrzebujemy delegować zadania i tak to musi wyglądać. Ok, widzowie, jeszcze jedna ważna rzecz. Pamiętajcie, kochani, zawsze będę szczery, nigdy nie będę nic ukrywał, nie mam zamiaru tak robić. Yy, zależy mi na tym, żeby ludzie mnie traktowali jako osobę godną zaufania. Też wydaje mi się, że taki jestem. Nie kłamię, nigdy yy, nie oszukuję ludzi. Yy, co tutaj jeszcze mogę dodać? No chciałbym, żeby te moje filmy naprawdę wyglądały na wiarygodne. I mimo, że yy, mam wrażenie, że czasami pod pewnymi względami przegrywam. Po prostu przegrywam. Jeśli chodzi na przykład o załatwienie robót, przegrywam ceną, przegrywam również no, w wielu innych aspektach, ale zawsze jakby wchodząc tutaj, podchodzę do tego tak, tak jak już, już wspomniałem, jak wchodzi Mateu, Mati Gamrot do klatki. Mati Gamrot wchodzi i musi być wygrana, nie ma opcji, że nie. Ja tak samo, więc co by się tutaj nie działo, naprawdę będę dążył do tego, żeby D W J Narzędziownia, żeby i ja, żeby moi wspólnicy, yy, żeby wszyscy mieli dobrze jakby w tej firmie, żeby naprawdę wrócić na ten odpowiedni tor, żeby wszystko miało ręce i nogi. Mówiłem już o tym wcześniej, że nigdy yy, jakby yy, nie, nie jaram się już tym, jak mam na przykład jakieś spotkanie z klientem i on nam obiecuje, oj Boże święty, co wy tu nie będziecie robić. W sumie już mam to gdzieś, pogadać jak najbardziej pogadam, ale nie mam tak, takiego już podniecenia, że o kurde, że wpadam na warsztat, kurde chłopaki, teraz to naprawdę roboty będzie już tyle, że nie będziemy musieli się martwić przez tam, nie wiem, rok i na przykład sześćdziesiąt produkcji, sześćdziesiąt procent produkcji miesięcznie będziemy mieć już zapewnione od jednej firmy. Przestałem się już tym jarać, no nie chce mi się wierzyć, że już tak będzie. Po prostu jeżeli to się wydarzy, będę miło zaskoczony. Ale teraz naprawdę mamy fajny kontakt z pewną firmą, nie będę mówił tutaj jaką, gdzie naprawdę możemy dostać fajną robotę na długi okres czasu. Głęboko wierzę w to, że, że to wyjdzie. No jak nie wyjdzie, to trudno, no nie będę już płakał nad tym, ale będę się mega cieszył. Nie jaram się, mówię, mówiłem już to, ale fajnie, gdy, gdy to dojdzie do skutku, bo, bo będzie naprawdę na co yy, będzie mniej dużo zmartwień. Także głęboko w to wierzę. Trzymajcie widzowie kciuki. My tymczasem pokażemy, znaczy ja tymczasem pokażę Wam troszeczkę teraz warsztat, bo tak jak tutaj widzicie, <laughs> haha, w ogóle dzisiaj nagrywam na Lumixie, kochani. Teraz już ogarniam tego Lumixa <laughs> trochę. Ostatnio jakbyśmy na ja mówię, ja pierdzielę, Adziu, ten Lumix to jest yy, kosmos po prostu, tak to zajebiście nagrywa. Więc za chwilę Wam pokażę warsztat, pokażę Wam D M G, które wjechało niedawno, no i przejdziemy do naszej kołyski. Ale najpierw pokażę Wam robotę, którą spieprzyłem. Także zapraszam do oglądania odcinka. Pozdro! Pokażę Wam, co spierdzieliłem. Pierwsza kostka, którą założyłem w zeszłym tygodniu w sobotę, to jest kostka spieprzona, tu jest kostka dobra. Widzicie, co się stało? Odwrotnie założyłem kostkę, no i co? Detal nie do odratowania. Tak wygląda kostka docelowo już wykonana. Czekajcie, bo ogarniam tego Lumixa. O, Lumix, zobaczcie. Tak ona wygląda. Wszystkie otwory po kącie. Dosyć skomplikowana robota. Ciekawa, nie powiem, ale no co? Jebłem się i kostka do wyrzucenia. Kolejną kostką sobotnią była ta kostka. To jest kostka niewłaściwa, to jest kostka właściwa. Widać, gdzie są otwory, widać, gdzie popełniłem tutaj błąd. Tutaj głupi był błąd, bo tak naprawdę zawsze, gdy używamy D W O czwartej osi, no to zawsze przypominam na przykład Patrykowi, żeby pewną funkcję z splutkami zaznaczył. No ja jej zapomniałem zaznaczyć i dupa zbita. Kostka nie do odratowania. No oczywiście można było tutaj coś spawywać, ale to są elementy do form. No i generalnie, no lipa, lipa. To nie, nie, nie z naszej ręki D W J nie wyjdzie taki badziew, więc po prostu trzeba było zrobić to od nowa. No i trzeci, trzecia rzecz, którą spierdoliłem już wczoraj w sumie na sam Fajrant, czyli w piątek. Nie ma jak to w piątek na Fajrant coś spieprzyć. Co tu to zrobiłem? No miałem, nie zauważyłem, że moja podzielnica była ustawiona y, o kąt powiedzmy trzech stopni. Ja ustawiłem sobie bazę tak, jakby ona była równo. Nie zauważyłem, spieprzyłem, y, detal się obrócił, złe, zła, zła ba-, źle była baza ustawiona. No i mamy podobną sytuację jak tam, tylko że tam był inny powód. Y, widzicie, y, otwory powinny być zrobione w ten sposób, a są przesunięte jakieś dziesięć milimetrów. No ale co zrobić? Yy, takie jest życie. Nie pierwszy, nie ostatni raz coś spieprzyłem. I tak jak mówię, zawsze będę, będę szczery w tym, co tutaj robię. No zdarza mi się pomylić, także tak to już nieraz wygląda. Czasami tak jest, jest mi z tym źle, no ale tak jak już mówiłem, nie pierwszy, nie ostatni raz. Najgorsze jest to, że wszystko jest pilne, po terminie już nawet parę dni i dlatego tak jestem wkurzony. Także tyle. Grzegorz, pozdrawiam serdecznie i dziękuję za zaufanie. Pozdrawiam Grzegorza. No dobra, ale to lecimy, to na tyle. Czekajcie, zobaczymy, co tu Lumix nam pokazuje. Idziemy sobie zobaczyć na warsztat. O, dzisiaj robiłem porządek. O, tu stoi kamera, pyk, stoliczek, wszystko elegancko. Jest nasza maszyna, do której zaraz przejdziemy, ale jest to w ten sposób teraz wygląda. No mamy tutaj V F dwa. Generalnie zabrakło nam troszeczkę sześćdziesięciu centymetrów.
Bo jak, jak zauważycie, no stoi D M G, ale gdybyśmy jeszcze mieli tutaj stolik na przykład postawić, to dosłownie brakuje nam sześćdziesięciu centymetrów, żeby śmiało tutaj przejeżdżać sztaplarką. I po prostu stolik jest przesunięty troszeczkę tutaj, więc Albert ma go troszeczkę po skosie, troszeczkę ma bałagan, ale Albert leci z robotą, więc tutaj nie mam z tym problemu żadnego absolutnie. No i tak to wygląda. Zobaczcie widzowie z tej perspektywy. Tu są dwie frezereczki. Tak to wygląda na, na dzień dzisiejszy. Yy, dużo zmieniło się, jeżeli chodzi o naszą, nasz magazyno, ślusarnię i, <laughs> i wszystko inne. Więc mamy tutaj fajnie detale już teraz poukładane, znaczy yy, materiał. Tam strefa pakowania, kartony, jakieś pierdoły. W, tu są yy, pręty na tych dwóch regałach, a na dole mamy kostusie. Wszystko jest elegancko opisane. Także nie ma najmniejszego problemu z tym, aby znaleźć teraz jakikolwiek materiał. Yy, zobaczcie, mamy to wszystko teraz podkładane. Yy, na detale gotowe, detale do obróbki, frezowanie, yy, toczenie. Tutaj ma, przynieśliśmy już stary olej opałowy, yy, bo został z zeszłego roku. Oddaliśmy na grzewnicę, na serwis, aby ją przygotować do sezonu grzewczego, więc za chwilę już zacznie się pewnie grzanie. No tutaj nic się w sumie nie zmieniło, piła jak stała, tak stoi, że dziwię się, że ona w ogóle jeszcze wytrzymuje. Tam mamy już takie graty typu ślusarstwo, jakieś takie pierdoły, no nie wiem, pierdoły do piły, tam zawiesia, no i tak to wygląda dalej. Tu się dużo zmieniło. Adziu musiał przesunąć swoje biurko ze środka, bo teraz tutaj stoi tokara C L X, z którą zaraz pokażemy. Tak tutaj wygląda. Adziu takie napierdziela z kwasóweczki, takie, nie wiem, pierścionki, dajmy na to. Także tutaj taka zmiana. Tutaj się w sumie nic nie zmieniło, bo to już widzieliście. No i oczywiście jest nasz C L X. C L X jeszcze nie jest rozpakowany. Tak on zajebiście wygląda. Będzie więcej wyglądać, wyglądało jak on już będzie podłączony. Ale zobaczcie widzowie, ja jestem mile zaskoczony. Bo tak naprawdę to miała być mała maszyna, a tutaj miejsca do obróbki wcale nie jest tak mało. Jest duża przestrzeń obróbkowa, więc zobaczcie, no widzowie, naprawdę spoko, nie? Konik fajny. I teraz fajnie będą wióry wylatywać, bo w Hasie na przykład jest tu słabo rozwiązany ten konik, że on ma jakąś tam, że on jest jakby tutaj, nie? A tu jest normalnie po skosie, tak jak powinno być, zajebiście. Zajebisty jest też uchwyt Szunka T H W. Naprawdę robi to robotę, ale o szczegółach myślę, że tutaj powiemy, jak będziemy z Adim coś nagrywać, aby wam to pokazać, bo bardzo nam zależało na tym, żeby nie było zwykłego, yy, yy, zwykłego uchwytu, tylko był taki właśnie Szunka. Taki jest zajebisty. Także tak wygląda D M G. <clears throat> Nie wiem, czemu tak mi blisko Lumix przybliża, ale muszę to ogarnąć. Także zobaczcie, kochani, naprawdę wygląda to pięknie. Adrian będzie miał tutaj mega pole do popisu, żeby bawić się tą maszyną. Maszyna jest z osią Y, z napędzanymi narzędziami, także naprawdę zajebista sprawa. No i tak to wygląda. Dużo się pozmieniało, dużo, ma, dużo mniej miejsca teraz mamy, no ale co zrobić? Albert sobie tutaj ciśnie, bardzo jesteśmy zadowoleni z Alberta, pozdrawiamy Cię, Albert, serdecznie, oby tak dalej, super nam się współpracuje, mam nadzieję, że będziemy współpracować wiele lat. No dobra widzowie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o nasze zmiany na warsztacie. Czas pokazać głównego bohatera odcinka, czyli czwartą oś. Pozdro. Okej, widzowie, jesteśmy, mamy to. Dobra, zobaczcie. To jest to, co dzisiaj chciałem Wam pokazać, czyli tak zwana kołyska. No zajebista sprawa, muszę Wam powiedzieć. Yy, w ogóle już jest yy, super to opcja, jeżeli masz dynamiczne przesunięcie yy, punktu zerowego, czyli D W O, które oczywiście yy, mamy. O co tu chodzi? Zobaczcie, widzowie, czekajcie, podjedziemy sobie troszeczkę, żeby było więcej widać. A nie, to jest oś A, sorry. O, jak to jest w ogóle zrobione i dlaczego jest to tak zajebiste? No przede wszystkim tak, zacznijmy może od tyłu. Mamy tutaj tą podstawę, która jest oczywiście wszystko zrobione przez nas, jest wyfrezowane. Podstawka, yy, dwa otwory pod śruby i do kostki tołowej są przymocowane, które nam tutaj trzyma, jest na takiej zasadzie konika. Oczywiście w środku jest łożysko. Yy, łożysko jest wbite. Tak samo łożysko jest w tej części, w tym tak zwanym takim stoliku. No, nie zależało nam na tym, żeby było to na jakimś kle śmiesznym czy coś, tylko to naprawdę ma zapierdzielać, ma robić robotę i przede, przede wszystkim ma mieć sztywność. No, cała konstrukcja troszeczkę waży, więc naprawdę mm, jest to porządnie zrobione. Zobaczcie. Teraz tak naprawdę mamy cztery strony do wykorzystania. Na dzień dzisiejszy używamy tylko jednej strony, gdzie mamy otwory, różne sobie przyrządy już robiliśmy. Teraz była potrzeba założenia imadła, takiego dużego, zobaczcie. Ale tak naprawdę jeszcze z żadnej innej strony nie wykorzystaliśmy do przymocowania czegokolwiek, więc miejsca jest sporo. No oczywiście koszt czegoś takiego wyszedł koło samego materiału, no z dwa i pół tysiąca złotych netto, tak mi się wydaje, tak na szybko licząc. I, i z tego co pamiętam, coś koło tego, ale naprawdę warto zrobić to samemu, no bo coś takiego od Haasa kosztuje fortunę i na pewno nie będzie tak zrobione jak to, nie? Czyli no jest to dosyć pancerna konstrukcja. Następnie, aha, wiadomo, no oczywiście całe, to wszystko leci w dwóch setkach maksymalnie, nie? Bez żadnego frezowania w tej, w tej yy, płaszczyźnie, jak jest teraz. Po prostu zakładamy, ustawiamy tylko tam pięć setek korygujemy i leci to naprawdę yy, jak mistrzostwo świata po prostu. Dwie setki to jest maks z tego, co tutaj mamy. I wszystko, nic nie drży, możemy śmiało high feedem zapierdzielać, wiercić, naprawdę jest rewelacja, jest bardzo sztywno. No dobra, więc wykonaliśmy to, ten element, tak zwany konik. No ala konik, wiadomo, że to nie jest konik, ale wiecie o co chodzi, zasadę konika ma. Potem jest ta duża kocha, która nam służy jako stół. Za chwilę pokażę, jak się uchyla. No i to też również trzeba było bardzo dokładnie wykonać. Następnie tutaj mamy ponownie kolejny element, czyli jest taki adapter, który łączy nam tą dużą kostkę nazwaną stołem z czwartą osią. O co tu chodzi? No przede wszystkim chodzi o to, że jakby ustawiamy sobie to bez problemu, czyli nie, nie musimy już tego pukać, nic ustawiać, tylko mamy wyfrezowany czop, który wchodzi do podzielnicy. Tak samo mamy wyfrezowany czop w tym i tu mamy otwór, czyli to wszystko łączy się idealnie, nic nie trzeba ustawiać, wystarczy tylko przykręcić śruby, włożyć do Do podzielnicy. Wszystko wchodzi suwliwie na H siedem, no może troszeczkę yy, większą tolerancję niż H siedem, żeby tego nie wbijać, nie pieprzyć się, tylko żeby to wsunąć. Suwliwie, bez luzu, ale żeby wsunąć, a nie napieprzać w to młotkiem, żeby tutaj nie kombinować i żeby to miało ręce i nogi, żeby coś szybko, szybko montowało. No i wszystko jest zakute śrubami oczywiście. Yy, adapter do stołu jest przykręcony śrubami. Tu są wykonane w środku śruby z pogłębieniem, więc nam nie przeszkadzają. A tutaj są wykonane, o takie widzicie, są takie yy, wyfrezowania, żeby było miejsce, żeby włożyć yy, klucz oraz śrubę z łbem nie imbusowym, tylko sześciokątnym. Tak to wygląda. Wtedy sobie wkładamy kostki T O we i dopierdzielamy cały nasz przyrząd, całą naszą konstrukcję już typowo do podzielnicy. Także naprawdę fajna sprawa. Jest to bardzo pancerne, tak jak już mówiłem. Nie ma yy, się tutaj o co obawiać, naprawdę wszystko zapierdziela zajebiście, służy elegancko. No i coś fajnego po prostu. Naprawdę poszerzyło to nasze możliwości, bo na przykład takich kostek, które wam tutaj wykonujemy, wykonujemy bez problemu, w sensie takim, no oczywiście Kacper miał problemy, ale to no nie chcę już mówić z czego, ale po prostu no spierdzieliłem, ale o samą technologię mi chodzi, bo na przykład tu są wszystkie otwory po, kąt, po kącie, yy, nie wiem, zobaczcie nawet rowki smarne, które tutaj mamy, to wszystko jest po kącie, to jest po kącie, otwory są po kącie, tu jest po kącie, tu jest po kącie, no wszystko, wszystko jest takie dosyć trudne, aby wykonać to yy, bez czwartej osi, bez takiej kołyski. No oczywiście można to robić na zasadzie kołysek, no ale to wtedy sensu nie ma za bardzo i w ogóle to by się nie opłacało, gdybyśmy tak robili, robiąc pryzmy do każdego detalu pod różnym innym kątem. Tu trzy stopnie, tam cztery, tam trzy i pół. To tragedia ogólnie, a tutaj sobie wrzucamy, maszyna nam się sama pięknie obraca i możemy sobie wykonywać to bez żadnego, yy, bez żadnej zabawy. Na przykład yy, możemy to wykorzystać również do tego, jeżeli byśmy mieli kostkę i byśmy mieli na niej różne ścięcia. No wiadomo, ścięcia, które tylko tak możemy robić, bo to nie jest piąta oś, ona nam się nie obróci w ten sposób. Ale tak, na przykład o ten sposób, zobaczcie widzowie. W przypadku tak dużego imadła, no to w tą stronę mogę tak obrócić około pięćdziesiąt stopni, no a tutaj wiadomo już troszeczkę więcej. Ale naprawdę, no zobaczcie widzowie, co my tutaj możemy dzięki temu wyprawiać, wszystko się obraca automatycznie. Dzięki D W O ustawiamy bazę tylko raz i zapominamy o tym. Także naprawdę fantastyczna sprawa. Gdybyście chcieli sobie zrobić to samemu, to polecam. Naprawdę nie jest to jakaś skomplikowana konstrukcja. Co jedynie bym tu zmienił, dałbym po prostu jakąś kalamitkę jeszcze, żeby to łożysko smarować. To łożysko jest zwykłe, kulkowe, kulowe czy kulkowe, nie wiem jak się fachowo mówi. Więc zwykłe łożysko za trzydzieści pięć złotych i śmiga to wszystko, ma ręce i nogi. No, jeżeli chcecie sobie to zrobić, no to wiadomo, zaczynacie od tego, robicie tutaj otworki pod łożysko, potem tutaj frezujecie to, tutaj robicie czop, żeby mógł w to łożysko sobie spokojnie wejść. No oczywiście dystans, żeby tutaj był między kostką a tym takim konikiem, chociaż z pięć milimetrów, tak jak tutaj widzicie, no musi być jakiś dystans, żeby tutaj nic nie tarło. No i tyle. I to jest też tak przemyślane, że możemy sobie położyć dłuższy detal niż mamy ten stół, bo tu jest trzysta pięćdziesiąt milimetrów i tak dużo, ale możemy sobie wysunąć śmiało detal. Po momencie, gdy się on obraca, ja wam pokażę. W momencie, gdy się on obraca, o widzicie? Nic nam tutaj nie przywadzi. On może sobie spokojnie wystawać, a do naszego konika nie ma tutaj dojścia z którejkolwiek ze stron. Już robiliśmy takie detale. No, zobaczcie. <laughs> Hehe, tu jest, nie wiem, z milimetr może, no może dwa, ale naprawdę gwarantuję Wam, że nic tu nie wystaje. Także super rzecz, polecam każdemu. Warto poświęcić trochę czasu i poszerzyć swoje możliwości obróbki. Super sprawa. No dobra widzowie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o to. Zobaczcie jeszcze, o, inne ujęcie. Pyk, pyk, pyk. O, może jeszcze tutaj obrócimy. Odcinek trwał długo, ale co zrobić? Dobra widzowie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Przejdziemy już do podsumowania. Pozdro. Ok widzowie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękuję za obecność, za wszystkie lajki, subskrypcje. Serdecznie Was zapraszam do subskrypcji kanału mojego, subskrypcji kanału Adiego, Adrian Jankowski, D W J. Serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej grupy facebookowej C N C dwa zero. Myślę, że to jest najbardziej aktywna grupa na fejsie, jeżeli chodzi o obrabiarki numeryczne, więc zapraszam. Zapraszam również na Instagram, zapraszam również na TikToka. Obserwujcie nas, będzie nam bardzo miło. Jeżeli chodzi jeszcze o, bym chciał reasumować dzisiejszy odcinek, także naprawdę przyznaję się, że mam ciężki okres, strasznie mam zapierdol. Nie nad wszystkimi rzeczami panuję, potrzebuję jak najwięcej zadań zlecać yy, i kontrolować. Zacząć bardziej, no jak już mówiłem, zająć się biznesem, a nie obróbką. Zdaję sobie z tego sprawę, że są lepsi ode mnie i myślę, że to jest ten czas, aby tych lepszych właśnie poszukać. Super, że w końcu mogłem nagrać odcinek na warsztacie. Cieszę się bardzo, że jesteście ze mną. Bardzo się cieszę, że przyjechał już C L X, bo trochę na niego czekaliśmy. Adi w końcu będzie mógł wyszaleć się, że tak powiem. Także fajnie. Kochani, co? Czekajcie na kolejne odcinki. Pamiętajcie, że taką czwartą oś, taką kołyskę możecie sobie zrobić sami. Myślę, że jeszcze przyjdzie czas, gdzie pokażę konkretną robotę. No dzisiaj nie miałem jakiejś takiej fajnej roboty na to. Jedynie no, kostki takie po kącie, ale to nie jest jakaś spektakularna obróbka. Po prostu Wam wytłumaczyłem, że może, można tak zrobić i nie ma z tym najmniejszego problemu. Okej, to by było na tyle. Dziękuję widzowie za obecność. Trzymajcie się cieplutko. Dzięki za wszystkie dobre słowa, za te niedobre też. Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam jeszcze raz. Kacper Durecki, D W J Narzędziownia. Pozdro.